Cześć, witam serdecznie na kanale. Sorry, że tak długo nie było żadnych filmów, ale troszeczkę zdrowie mi nie pozwalało. Zatem przejdźmy do rzeczy, żeby nie opóźniać jeszcze bardziej. Q&A. Questions and Answers. Pierwszy raz takie coś tutaj na kanale. Ogrody Maciejewski pyta: kiedy i przede wszystkim dlaczego nauka stała się wiarą i narzędziem marketingowym do wprowadzenia niechcianych elementów do naszego życia codziennego, jak choćby zdrowia czy stylu życia? No więc tak, po pierwsze, bardzo dobre pytanie. To jest temat na odcinek, który <laughs> planuję zrobić już bardzo długo, ale jakoś ciężko mi zebrać myśli, żeby cokolwiek sklecić. Ale na pewno pojawi się o tym obszerny odcinek z konkretnymi przykładami i tak dalej na kanale, także spodziewajcie się, nie wiem kiedy, ja nie jestem dobry w dotrzymywaniu terminów, jak zdążyliście zauważyć, stali widzowie. I tak, zamieniłbym słowo wiara na religię. Żeby było kiedy i przede wszystkim dlaczego nauka stała się religią, gdyż uważam, że wiara i religia to troszeczkę różne rzeczy. Zacznijmy od początku w tym pytaniu, czyli kiedy? No to jest dosyć ciekawe, bo myślę, że od zawsze tak było tak naprawdę. Weźmy na przykład starożytny Egipt i wszystkich tych kapłanów. Czyli powiedzmy sobie, była jakaś religia starożytnego Egiptu, a przynajmniej tak jak teraz egiptolodzy twierdzą, jak to jest akademicko nauczane, bo wiadomo, że to nie do końca tak było. Ale byli ci kapłani, którzy właśnie ten bardzo często podawany przez wszystkich przykład, że a jesteście źli, bogowie was pokarają, zaraz zajdzie słońce, zniknie słońce, czy cokolwiek się z nim stanie, że go nie będzie, będzie ciemno i to jest wasza wina i wy musicie robić to i to, bo inaczej już koniec będzie życia, bez słońca wszyscy umrzemy. No i wtedy ludzie robią to i to, to co im kazali kapłani. No i słońce wychodzi, oni się cieszą, no bo kurczę, złożyli kogoś w ofierze czy cokolwiek takiego. Natomiast ci kapłani tak naprawdę byli naukowcami, czyli byli nauką, tą stronę nauki reprezentowali, ponieważ oni byli bardzo dobrymi astronomami i doskonale zdawali sobie sprawę, co to jest zaćmienie, kiedy będzie, jak długo potrwa i tak dalej. Więc w tym momencie tak jakby role były odwrócone, gdyż ponieważ w tamtych czasach religia była jakby bardziej nauką, wszelkiego rodzaju kapłani i tak dalej mieli bardzo obszerną wiedzę na temat świata, astronomii, fizyki i tym podobnych, choć może nie do końca nawet się to jeszcze tak wtedy nazywało, a przedstawiali wszystkie te rzeczy i wykorzystywali tą wiedzę, którą posiadali, większą od większości społeczeństwa w formie jakiejś religii, że to niby bogowie i tak dalej. Tak więc to jest bardzo ciekawe.
No ale rozumiem, że tutaj bardziej chodzi o takie czasy nam współczesne, takie najbliższe kilkaset lat, że tak powiem, powstania naszej obecnej cywilizacji, a nie tych starożytnych czy dalszych. No więc myślę, że wraz z rozwojem przemysłu, technologii, powstawania pierwszych jakichś fabryk i tak dalej, zaczęto wykorzystywać naukę, no bo okej, teraz nazywam to nauką, ale powiedzmy sobie szczerze, kiedyś nazywało się to alchemią, filozofią i tak dalej, jednak to wszystko jakby zrodziło znane nam obecne kierunki naukowe i specjalizacje. Na kanale jest odcinek a propos szkolnictwa, w którym sporo jest to właśnie rewolucji przemysłowej, jak całe współczesne szkolnictwo powstawało, jak bardzo jest ono odległe w założeniach od tego, jak powinno ono wyglądać i jak zmieniły się nasze czasy tak naprawdę. No a takim jakby największym napędem tego, kiedy ta obecna nauka zaczęła przeradzać się coraz bardziej w religię, czy też jak to nazwałeś wiarę, to myślę, że wraz z rozwojem mediów, takich mediów masowych, stało się to niezwykle łatwe w tym momencie, ponieważ to szerzenie informacji, zaczął powstawać marketing, reklamy i tak dalej. Bardzo łatwo było wykorzystywać naukę, w którą ludzie wierzyli, w takim sensie, że ufali jej, no bo powiedzmy sobie szczerze, wydaje mi się, że wtedy jeszcze nie była aż tak zakłamana, nazwijmy to, do tego, aby wciskać ludziom po prostu kit. Czy to, żeby sprzedać coś, czy to, żeby wywołać jakąś reakcję społeczeństwa, zmienić nastawienie do czegoś, jakby powołując się na naukę, badania naukowe i tak dalej. No a z takich najnowszych czasów, no to niewątpliwie rok 2020, czy też 2020, nie wiem jak się mówi poprawnie, jasno i wyraźnie pokazał nam, że coś tu nie gra. Mam na myśli, że tak jakby cała ta pandemia, nie wiem czy mogę używać tego słowa, chyba lepiej powiem coś innego. Cała ta pan-apsikemia pokazała nam jasno i wyraźnie, jak wygląda współczesna nauka w takim sensie mainstreamowym, ta mainstreamowa strona nauki, czyli ta jakby widziana i kultywowana przez większość normalnych ludzi, gdzie w bardzo wielu kwestiach trzeba było wierzyć po prostu na słowo temu, co przekazują media, niby dowiedziawszy się od naukowców czegoś, ale jakoś dowodów na to było brak, nawet naukowych. Ale wiecie jak to jest, nie można za bardzo o tym mówić, jesteśmy na YouTubie. I z tego właśnie powodu na moim kanale jeszcze do tej pory nie pojawiły się żadne filmy a propos tego, co się działo, dzieje. No i samo to, jak namawiano, czy też wtłaczano ludziom do głowy, co mają robić i to, że mają wyśmiewać, a nawet bać się, śmiertelnie bać się tych, którzy nie robią tego, co było nam wciskane.
Zatem myślę, że od tych ostatnich 3 lat można mówić o takiej już stuprocentowej, a przynajmniej medialnie, transformacji nauki w religię. Oczywiście mówimy tutaj o mainstreamie, bo nauka sama w sobie nie jest niczym złym. Ale właśnie tutaj trzeba rozróżnić jakby tą prawdziwą naukę od po prostu mainstreamowej nauki, czyli tego, jak ludzie to postrzegają, czego się dowiadują i tak dalej. Zrobię na ten temat oddzielny film, także o tym, jak zmieniała się nauka i podejście nauki na przestrzeni ostatnich lat i dlaczego jakby rozwój odkryć naukowych tak bardzo spowolnił w ostatnich dziesięcioleciach. Przejdźmy do następnego pytania. RD-TM5JL. Primo, dzięki za content. Nie ma za co, to ja dziękuję za komentarz. A pytanie to, co sądzisz o teorii, że WIR-19 był tylko ćwiczeniem przed czymś mocniejszym w niedalekiej przyszłości? Mówi się o grudniu 24, choć strasznie będzie cały czas minioną chorobą. Straszenie, przepraszam. No więc tak, RD-TM5JL. Jeszcze raz dziękuję za komentarz i za bycie miłym. A co do pytania, myślę, że ta Pan WIR-19 mogła być jak najbardziej ćwiczeniem w takim rozumieniu tresury i jakby ostatecznym testem posłuszeństwa społeczeństwa. Jeszcze większego podzielenia nas i jakby odosobnienia każdego z osobna, żebyśmy siedzieli w domach i tak dalej. Żeby wytworzyły się w nas takie psychiczne jakby choroby, można powiedzieć, bo to nie jest normalny stan, to co się działo z nami wszystkimi, bo nawet jeśli mimo zakazów wychodziliśmy i robiliśmy rzeczy zakazane w tamtym czasie, tylko nie mówcie nikomu, <laughs> no to mimo wszystko nie było to normalne, nie jest to normalne w dalszym ciągu cały ten okres czasu i tego, jak wyglądają relacje społeczne. Na pewno wyrządziło to wielkie szkody i myślę, że to było jakby pewnego rodzaju przygotowanie nas, ale być może nie w takim znaczeniu, że dla naszego dobra czy dla ich dobra, co po prostu przygotowanie nas psychicznie na to, co zamierzają zrobić w przyszłości. Myślę, że niedalekiej i myślę, że wielu z Was się ze mną zgodzi. Z całą pewnością znacie Krzysztofa Jackowskiego i Jasnowidza, którego serdecznie pozdrawiam. On w wielu swoich wizjach i jakby takich jakby logicznych przemyśleniach na temat tego, co się działo podczas tych ostatnich 3 lat, bardzo często mówił, że jemu wydaje się, iż cała ta Pan WIR-19 to mogło być coś w rodzaju szkolenia BHP. Jest w tym coś? Nie wiem, czy to jest prawda. Pan Jackowski również mówił, że nie wie, bo to jest oczywiste, my tego nie wiemy, nie da się tego wiedzieć. Przejdźmy, tutaj jest odpowiedź na ten Na to pytanie ktoś dodał odpowiedź. Taki pacjent 1986. Mówi się o grudniu 24, bo w 2024 wypada cykl resetu. Dotarłem niedawno do informacji, że tegoroczna jesień będzie walką o przetrwanie, kolejne podwyżki wszystkiego i problemy z dostawą żywności. No więc oczywiście całą teorię resetu i różne jej warianty 2024 znam. Myślałem, żeby zrobić o tym film, tak więc jeśli chcecie, to piszcie w komentarzu, postaram się coś sklecić. Myślę, że dużo może być w tym prawdy. Tak wrócę teraz, jak mówiłem o Krzysztofie Jackowskim, który również ten rok, jak i przyszły określa jako czas konfrontacji, coś takiego. Jeżeli go oglądacie, wiecie, o czym mówię. Oczywiście nie twierdzę tutaj, że jakby słuchamy pana Jackowskiego i wierzymy 100% temu, co on mówi, bo on sam wyraźnie mówi, że nie wie, czy tak będzie, to są jego poczucia i przeczucia. Aczkolwiek daje to mocno do myślenia. Zwłaszcza, że ta data 2024 pokrywa się z tak wieloma różnymi źródłami. Mam na myśli tak wiele różnych teorii, przemyśleń od różnych ludzi z różnych krajów i różnych czasów tak naprawdę. Sam pomysł jakiegoś resetu, cykli, które są na naszej planecie, jest jak najbardziej, wydaje mi się, oczywistym, ponieważ wszystko, wszystko działa w jakichś cyklach. Rodzimy się, żyjemy, umieramy. Podobnie wszystkie inne zwierzęta, rośliny, no może pomijając jakieś tam nieśmiertelne meduzy, czy co to tam jest. Ale to są jakieś wyjątki, które tak naprawdę też przechodzą cykl, bo one przechodzą przez cykl dojrzewania, są dorosłe, po czym cofają się i to jest ich cykl, po prostu nie umierają. W sensie biologicznym. A co do tego, że tegoroczna jesień będzie walką o przetrwanie, kolejne podwyżki wszystkiego i problemy z dostawą żywności, myślę, że jak najbardziej. Zdaje się, że właśnie od pewnego czasu, 3 lat, co roku jest po prostu coraz trudniej, wszystko jest coraz droższe, a jedzenie zdaje się być coraz gorsze. Coraz częściej zdarzają się przerwy w dostawach konkretnych produktów, jakość, jak i rozmiary opakowań maleją i tak dalej, i tak dalej. A więc niezależnie od tego, czy ta tegoroczna jesień będzie jakoś wyjątkowo ciężka, czy też nie, tak czy siak będzie w pewnym sensie walką o przetrwanie. Zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o nas, normalnych ludziach, nie bogaczach, dla których rzeczy, które do tej pory były takim czymś normalnym, że wchodzisz, kupujesz i nawet nie odczuwasz za bardzo tego, że coś kupiłeś. Teraz wszystko trzeba przemyśleć, przeanalizować, zanim dokona się jakiegoś zakupu, zwłaszcza żywności. No bo o innych rzeczach nie ma mowy. Ludzie nie mają pieniędzy na inne rzeczy. Tylko na podstawowe przetrwanie.
Kolejne pytanie. Alex G1623. Jakie masz podejście do tematu postrzegania pozazmysłowego? Fajne pytanie, fajne. Z ciekawości zobaczmy sobie, jak Wikipedia opisuje, co to jest postrzeganie pozazmysłowe. Postrzeganie pozazmysłowe, z angielskiego ESP, czyli Extrasensory Perception. Rzekoma umiejętność zdobywania informacji poznawczej inaczej niż za pomocą znanych zmysłów, to znaczy na przykład wzroku, słuchu, węchu, smaku, dotyku lub propriocepcji, czyli zmysłu orientacji przestrzennej własnego ciała. Postrzeganie pozazmysłowe jest nazywane jako szósty zmysł, instynkt lub przeczucie, lub również znane jako intuicja. No dobra. Czyli tak to opisują na Wikipedii, no w sumie mają rację, czego by tutaj... Nie ma tutaj z czym się nie zgodzić. No więc wspomniałem już o Krzysztofie Jackowskim, więc wrócimy do niego po raz kolejny jako przykład jasnowidzenia. No więc jeżeli tak przegląda się historię ludzkości, do której da się dotrzeć, i pewne osobistości, które posługiwały się taką zdolnością jasnowidzenia, myślę, że ilość dowodów jest wręcz przytłaczająca, aby w ogóle podejrzewać, że coś takiego nie jest możliwe. Nie mam pojęcia, w jaki sposób to działa. Jest to badane przez wielu <laughs> badaczy na świecie od, myślę, zawsze. Nikt tak naprawdę do końca nie potrafi tego wyjaśnić, a zwłaszcza mainstreamowa nauka. I nie dlatego, że nie chce, choć tak generalnie myślę, że nie chce, ale to, co stoi za mainstreamową nauką, ta prawdziwa nauka, powiedzmy, również nie potrafi, nie ze względu na to, że nie stara się tego zrobić, ponieważ stara się jak najbardziej. Bardzo dużo dokumentów zostało odtajnionych. A propos badań prowadzonych nad postrzeganiem pozazmysłowym przez na przykład CIA w latach 70., 80. i wcześniej, i później zapewne również. A więc jak najbardziej nauka zajmuje się tego typu tematami, tylko po prostu nie mówi się o tym głośno i nie przedstawia się wyników tych badań opinii publicznej. Tak długo, jak tylko można ukrywać je w tajemnicy. A kiedy już trzeba coś powiedzieć, najczęściej mówi się, że no coś tam było, a generalnie nic to nie dało. Elo, patrzcie tam, ten z partii tej powiedział do tamtego z partii tamtej, że coś tam przerąbane, nie? Czaisz? No właśnie. Ale generalnie nauka zajmuje się takimi tematami jak najbardziej. Ciężko jest dotrzeć, żeby poczytać sobie coś na ten temat. Myślę, że w języku polskim jest to praktycznie niemożliwe w internecie. Ale już w takim angielskojęzycznym czy hiszpańskojęzycznym internecie można znaleźć całkiem sporo ciekawych rzeczy. Nie jest to oczywiście tak, że ja w to wierzę. Ja dopuszczam możliwość i wydaje mi się to bardziej możliwe, że jasnowidzenie na przykład jest jak najbardziej możliwe niż to, że byłoby niemożliwe, jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi.
O, tutaj powiem ciekawą rzecz, bo ostatnio myślałem o tym, zastanawiałem się, co może być takim niepodważalnym dowodem na to, że postrzeganie pozazmysłowe istnieje. Takim, który każdy, każdy, jeżeli zastanowi się, w pewnym stopniu uwierzy. Tak jak mówię, nie że wiara, tylko po prostu dopuści możliwość. No więc moim zdaniem, wracając do tego opisu z Wikipedii, czyli jest to umiejętność zdobywania informacji poznawczej inaczej niż za pomocą znanych zmysłów, na przykład wzroku, słuchu, węchu, smaku i dotyku. Jest sen. Dowolny sen. Po prostu śpisz sobie i coś ci się śni. No i jakby nie było, w tym śnie doświadczasz, widzisz, dotykasz, czujesz ból, czujesz emocje, czujesz dotyk, niekiedy zapachy. Oczywiście to wszystko zależy, jak głęboko we śnie jesteś i jak bardzo dobrze pamiętasz po przebudzeniu to, co ci się śniło. Ale zastanów się, przecież to jest postrzeganie, zdobywanie informacji bez używania żadnego ze znanych nam zmysłów, o których wspominałem wcześniej, o których mówiła Wikipedia. Ale zaznaczam, że jedyne, czego możemy być pewni, to to, że niczego nie możemy być pewni. Zapamiętajcie sobie to. No dobra, tutaj mamy jeszcze pytanie od Kamil Garfield 2551. A ja mam takie pytanie, czy masz pomysł, jak zatrzymać nieuniknione, a dokładnie pozbycie się gotówki, by był tylko pieniądz wirtualny i pełna kontrola nad obywatelem na całym świecie już oficjalnie? Co ja o tym myślę? Napisałeś, czy mam pomysł, jak zatrzymać nieuniknione, czyli sam stwierdzasz, iż jest to nieuniknione, a więc nie da się tego zatrzymać. No myślę, że nie da się tego zatrzymać. Jest to naturalny rozwój jakby środków płatniczych, środka płatniczego, gdzie powiedzmy, że kiedyś płaciło się solą, bursztynem, potem złotymi, srebrnymi monetami, potem weszły jakieś tam banknoty, pieniądze papierowe, karty kredytowe, aplikacje na telefon. Więc gdyby się tak zastanowić, czy my przypadkiem już nie mamy pieniędzy wirtualnych? Znaczy, oczywiście, że tak. Wiem, że jeszcze istnieje gotówka, ale ta gotówka, którą mamy, jest tak czy siak tylko i wyłącznie jakby rzeczywistym odzwierciedleniem cyfrowego zapisu gdzieś w internecie, jakiś zer, jedynek. Więc tak naprawdę myślę, że my już mamy pieniądze wyłącznie wirtualne. Aczkolwiek wiem, o co chodzi. Chodzi tutaj o to CBDC i tak dalej. To się tak nazywało? CBDC? Tak, CBDC, czyli Central Bank Digital Currency.
No myślę, że jest to jakby naturalny rozwój rzeczy i wiem, o co chodzi, że po prostu to będzie wszystko jakby powiązane z naszym imieniem, nazwiskiem, będzie jakby pełna kontrola i wiedza na temat tego, gdzie, co, kiedy, z kim i robimy a propos kupowania i sprzedawania, na podstawie czego tak naprawdę można powiedzieć prawie wszystko o człowieku, jego stanie zdrowia, upodobaniach, tego gdzie i kiedy był i z kim, czy jest gruby, czy jest szczupły, itp. itd. Powiem tak, myślę, że warto będzie zrobić o tym oddzielny odcinek, w którym jakby zagłębimy się w to wszystko troszeczkę bardziej i na jakim etapie to wszystko stoi w danym momencie teraz, dokąd to zmierza. Ale teraz tak pokrótce, jakbym się zastanowił, to myślę, że nie da się tego zatrzymać. Tak jak sam napisałeś, jest to nieuniknione. Ale. Myślę, że ludzie zawsze znajdą sposób jakiegoś, że tak powiem, szemranego dokonywania płatności. Oczywiście nie mam tutaj na myśli jakichś złych rzeczy, absolutnie. Zniechęcam do tego, nie robię tego, nie róbcie tego. W ogóle nic nielegalnego nie róbcie. Po prostu stwierdzam fakt, że ludzie zawsze znajdą jakiś sposób na ominięcie, że tak powiem, oka wielkiego brata. Poza tym mam jakieś takie dziwne przeczucie, że jak już to wejdzie, to prędzej czy później stanie się coś, czy to w wypadku jakiegoś naturalnego kataklizmu, powiedzmy, jak na przykład wyrzut plazmy ze Słońca, taki jakiś bardzo mocny, którego jakby nasze pole magnetyczne już nie da rady powstrzymać, bo nasze Słońce codziennie, nieustannie, odkąd istnieje, atakuje Ziemię, a nasza planeta nieustannie, codziennie powstrzymuje ten atak. Myślę, że to jest coś, o czym też warto będzie zrobić film. No i taki właśnie rozbłysk słoneczny może po prostu wyłączyć cały internet, wszystkie urządzenia elektroniczne i w tym momencie, no co, wrócimy do handlowania solą i bursztynem, że tak powiem, do barteru po prostu. I myślę, że nawet zanim coś takiego miałoby nastąpić, to ten barter będzie gdzieś tam kwitł, kiedy ta gotówka już w pełni zaniknie, zostanie zakazana. Warto jeszcze zauważyć, co teraz robią Chiny i wszystkie kraje BRICS, ale tutaj jakby Chiny na czele ich stoją, jakby w opozycji do naszego świata, świata zachodu. Chiny planują wprowadzić jakąś nową walutę światową, która tak będzie cyfrowa, będzie międzynarodowa. I myślę, że mimo tego, że prawdopodobnie, podobnie jak wszystkie te nasze CBDC i tak dalej, takie nasze zachodnie wynalazki tego, jak się rozwijają pieniądze, to Chiny mogą poradzić sobie znacznie lepiej ze względu na to, że jest tam więcej ludzi, gospodarki są silniejsze w krajach BRICS, tak generalnie, jak to się wszystko zsumuje. Mają po prostu lepsze perspektywy na przyszłość. No więc tak czy siak, no to nie jest teraz tak, że zachwalam, ale wiecie, o co mi chodzi chyba.
Myślę, że jest to nieuniknione, wejdzie to, ale to wszystko pier w którymś momencie i generalnie będzie dobrze. Co tu za pytanie jeszcze mamy? O, taki pacjent. To jest twoje pytanie. Wcześniej czytałem twoją odpowiedź. Taki pacjent 1986 pyta, może coś o projekt Veritas i skandalu wokół Pfizera. W skrócie spotkał się z kimś z Veritas, wysoko postawiony doktor, i opowiadał, że rozmawiałem w firmie o modyfikowaniu C19. Choć moim skromnym zdaniem nie wiem, czy Pfizer nie zrobił tego celowo, by przysłonić nam oczy. No więc tak, z tego co widzę, bo szczerze mówiąc nie słyszałem o projekt Veritas wcześniej, jest to coś, o czym nie mogę mówić <laughs> na YouTubie, gdyż stanowi to zbyt poważne zagrożenie dla tego kanału. Czyli wychodzi na to, że jest to jakaś amerykańska grupa aktywistów założona przez Jamesa O'Keefe'a, czy jak to się tam wymawia, w 2010 roku. Okej. Dobra, widzę, że skupiałem się na... Oczywiście to wszystko jest tutaj napisane <laughs> jakby z punktu widzenia mainstreamowych mediów i tak dalej, czyli jest tutaj napisane, że oni jakby edytują filmy tak, żeby powycinać z kontekstu rzeczy i tak dalej i robią jakieś pod przykrywką jakieś takie operacje, gdzie sekretnie nagrywają różnych ludzi, aby zdyskredytować mainstreamowe media i tak dalej. Myślę, że w tym przypadku właśnie chodzi o Pfizera. No, myślę, że za bardzo nie mogę o tym mówić, ale myślę, że jak najbardziej może być to prawdą i jak najbardziej może być to podwójną prawdą w takim sensie to, co zapytałeś, to, co napisałeś, że sam Pfizer mógł to zrobić, aby po prostu zamydlić nam oczy, aby wprowadzić zamieszanie, aby właśnie o tym się mówiło, aby o projekcie Veritas się mówiło. Gdyż nie oszukujmy się, jeżeli istnieją jakieś grupy, które faktycznie działają przeciw, powiedzmy, jeżeli istnieją oczywiście, takim grupom przeciwnym ludzkości, powiedzmy dwóm stronom, dobro i zło, nazwijmy to tak. Choć pamiętajcie, nic nie jest dobre albo złe. Wszystko to nieskończone odcienie szarości. Wszystko zależy od perspektywy. To jeżeli istnieje jakaś taka grupa przeciwna tym złym, nazwijmy to, to myślę, że nie usłyszelibyśmy o niej. Że nie da się tak po prostu dotrzeć do informacji o ich istnieniu, o to jak się nazywają, co robią. A już na pewno nie mówiłyby o tym mainstreamowe media, tak więc no nie wiem. Coś tu nie gra, jak zwykle. No dobra, mamy tutaj jeszcze jeden komentarz pod tym postem, który wrzuciłem z tym, żebyście zadawali pytania. JKFS40I4. Teorię powiadasz? Podziemne bazy z tunelami rozpościerającymi się przez cały nam znany świat. W to wchodzi handel ludźmi, czy na przykład eksperymenty na ludziach. Wszystko w interesie elit rządzących Mugolami. Poczytaj o systemie LOFAR i HAARP, czy o czymś większym jak projekt Bluebeam.
Przyjrzyj się największym dogmatom naukowym, które brane są za pewnik, z którymi musisz się zgadzać, bo tak ci ktoś mówi. Oczywiście o systemie HAARP, projekcie Bluebeam i tych wszystkich innych rzeczach jak najbardziej jakby mam świadomość tego. Bardzo wiele na ten temat czytałem, słuchałem, oglądałem itp. itd. Na przestrzeni wielu, wielu lat. I chodzi mi po prostu o to, że no nie bardzo mam jak się odnieść do twojego komentarza, ponieważ nie jest on pytaniem do mnie. To jest bardziej wywód, czym mógłbym się zająć, co jak najbardziej dziękuję za to. I właśnie bardzo fajnie, że napisałeś o tym, abym przyjrzał się największym dogmatom naukowym. Dogmaty naukowe. To jest właśnie coś, o czym zapomniałem wspomnieć, jak odpowiadałem na pytanie dotyczące, kiedy nauka stała się religią. Współczesna nauka opiera się na bardzo, bardzo wielu dogmatach. Są to jakieś święte ustalenia, które spróbujesz podważyć i po prostu ludzie cię zjadą, zwyzywają. A te dogmaty jak najbardziej istnieją i kiedy porozmawiasz z kimś naprawdę siedzącym w nauce, kimś zajmującym się nauką, a nie wyznawcą nauki, to ludzie tacy jak najbardziej zdają sobie sprawę z tych dogmatów i wiedzą, że jest to pewnego rodzaju ograniczenie. Coś, z czego ludzie zdają nie zdawać sobie sprawy, mówię tutaj o wyznawcach nauki, mainstreamowej nauki, kultu nauki, czyli powiedzmy sobie szczerze o... Myślę, że nie przesadzę, jak powiem, większości ludzi, przynajmniej świata zachodu, to to, że jeżeli nauka coś opisała, to nie jest to tak, że to jest 100% prawda. Jest to 100% prawda przy wykorzystaniu dotychczasowej wiedzy, instrumentów, narzędzi i w odniesieniu do czegoś, w odniesieniu do nas żyjących tutaj na planecie Ziemia. I tak wiem, że nauka stara się właśnie coś dotrzeć do absolutnej prawdy i opisu czegoś w sposób naukowy, co jest słuszne i popieram. Ale wiele z tych prawd, do których nauka dochodzi, głęboko, głęboko oparte jest właśnie na pewnego rodzaju dogmatach, które są najzwyczajniej w świecie założeniami, w które naukowcy wierzą. I ci prawdziwi zdają sobie sprawę, że oni wierzą po prostu, że tak jest. I to tutaj działa, jak najbardziej działa. Chodzi mi po prostu o to, jakby to ubrać w inne słowa. Niczego nie możemy być pewni, a wyznawcy kultu mainstreamowej nauki zdają się nie widzieć tego. Kolejna, ostatnia już myślę rzecz, którą powiem, coś co warto zapamiętać, to to, że brak dowodu naukowego na istnienie czegoś nie jest dowodem na tego czegoś nieistnienie, tylko po prostu nie znaleziono jeszcze dowodu lub nie jest się w stanie czegoś udowodnić. Ale absolutnie nie znaczy to, że nie jest to prawdą. Okej. Zachęcam do zadawania więcej pytań. No i nie zapominajcie, że coś tu nie gra.